Były mistrz świata organizacji WBC i były mistrz świata organizacji IBF w kategorii junior ciężkiej. 25 maja tego roku zdobył tymczasowy pas WBC wagi Bridger. Przed wami powitajcie Krzysztof Diablo Włodarczyk! A jego oponentem będzie w tym momencie, zapraszamy do narożnika niebieskiego. To komik, który w 409 dni zwiedził cały świat i jako pierwszy stand-uper wystąpił na Antarktyce. Przed wami Piotrek Egzorcysta Szumowski!
Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime, ameno, o manare imperavi ameno, timere, timere, matiro, matiremo, ameno.
Humanare imperavi munare, ameno, humanare imperavi munare,
A teraz Piotrek Szumowski spełnia Cinderella Story i wielki sen wszystkich amatorów boksu, żeby zmierzyć się z taką legendą. No i świetnie na nogach.
Ale tutaj atakuje agresywnie.
Tak, na pewno nie przyszedł sobie tutaj urządzać żartów Piotrek Szumowski.
O!
I zmuszony tutaj do klinczu, może trochę próbuje uspokoić, ale dalej walczy, dalej szarpie. Piotrek Szumowski, on chyba chce, żeby to było na serio. Tu nie ma żadnego, żadnego wydurniania się z jego strony.
Gorzej jak Diablo będzie chciał, żeby to było na serio.
Myślę, że Piotrek musi zdawać sobie z tego sprawę, że przyjdzie moment, w którym Krzysiek przestanie traktować to jako imprezę pokazową.
Tak, a na razie Szumowski tutaj obija Diablo Włodarczyka. Oraz lewy prost na korpus wykonał Diablo.
Zobacz, no nie można odmówić Piotrkowi techniki, no jak ten człowiek się rusza, przecież to jest komik, podkreślam, a naprawdę fenomenalna dyspozycja a cały czas presja z jego strony.
No, na razie ta walka wygląda tak, jakby Piotrek Szumowski rzeczywiście wyszedł tutaj urwać głowę swojemu rywalowi.
I jakby przyszedł odprawić egzorcyzmy na diable pod postacią <laughs> Krzysztofa Włodarczyka.
O, dobry żart sytuacyjny.
Bang, bang, ale prosto na gardę twarda, wiadomo, to jest zawodowa garda. Krzysztof oczywiście nie odbył kampu przygotowawczego.
O, ho, ho, tutaj Krzysztof Włodarczyk chyba pokazuje, że jak będzie mocno bity, też będzie mocno oddawał. Jak na razie na korpus, zobaczymy, czy za chwilę te ciosy zaczną lądować na głowie jego rywala.
Na wywiadzie przed walką powiedział mi, że nie ma zamiaru celować mocno w głowę Piotrka, ale z chęcią upoluje sobie jego korpus, jeśli ten będzie za bardzo sobie frywolnie pogrywał, a pogrywa sobie bardzo frywolnie i jestem bardzo ciekaw w tym momencie, kiedy skończy się cierpliwość Diablo Włodarczyka, bądź czy ten naturalny talent Szumowskiego odbiera mu tę zdolność do rozdawania swoich kart w tym ringu.
Na razie Szumowski wygląda bardzo dobrze. O, teraz z taką dwójeczką wszedł do przodu Szumowski, odskoczył do boku. Diablo lewy sierpowym poczęstował na razie ostrzegawczo swojego rywala. O, teraz Szumowski kolejną dwójką wszedł do przodu i teraz trójeczka do przodu i 10 sekund do końca. Czy Szumowski zaznaczy przewagę w tej rundzie?
A czy Włodarczyk postanowi zaznaczyć swoją?
O, koniec.
I runda pierwsza za nami. Dobra runda, panie i panowie.
Tak jest, piękna runda pierwsza. Zobaczymy, co przyniesie runda numer 2.
Ring wolny i runda druga tego arcyciekawego pojedynku. Co za nami? Znak krzyża uczynił tutaj Krzysztof Diablo Włodarczyk w tym momencie.
Runda druga.
Zobaczymy, czy jeszcze czymś zaskoczy go Piotrek Szumowski, który na pewno zaskoczył nas wszystkich fenomenalną dyspozycją. Nie jest łatwe dla Diablo, żeby unikać jego i na pewno nie jest tutaj na odpoczynku, nie jest tutaj pod gruszą na wakacjach, tylko musi się ruszać.
Tak, dokładnie tak jak powiedziałeś.
Teraz lewy na korpus wyprawił Diablo. Wydaje mi się, że ta cierpliwość Diablo się kończy, a to, że się przeżegna, to, że egzorcyzmy działają, nie wiadomo, ale niedługo ta cierpliwość może się skończyć i
Nie życzymy źle Piotrkowi, ale widzimy, że on przyszedł tutaj walczyć, więc zobaczmy tą walkę, zobaczmy, jak faktycznie prezentuje się ta dwójka.
O, to...
Fenomen, trochę za bardzo daleko sięga tym prawym.
Tak, troszeczkę za daleko, aczkolwiek tutaj już są podpowiedzi w narożniku na ten Diablo, chyba tutaj już się Diablo zaczął <laughs> denerwować troszeczkę.
Skończyły się że wygłupy, szanowni państwo.
Tak.
Idą pierwsze uwagi ze strony...
O.
A, przepraszam, to są uwagi w stronę Piotrka, zdaje się, jeśli dobrze słyszę teraz.
No może i tak, ale czy to już ważne w tym momencie? <laughs> Najważniejsze jest to, że tutaj chyba już Krzysztof się troszeczkę zdenerwował.
O, i mamy w narożniku Piotrka Szumowskiego i Lecu kilka, bo słuchaj, to nie są żarty, to jest jednak komik dookoła świata, który oberwał właśnie od zawodowego mistrza świata w boksie dwa potężne ciosy na korpus, ale nic nie odebrało mu to, nic.
O, ho, ho. Ale oddaje. Tak, tak, cały czas naciera.
Piotrek prezentuje się fenomenalnie i odpowiada swoim prostym na korpus, ależ aż uśmiechnął się do niego Diablo Włodarczyk.
Uuu, ale trafił. O, ho, ho, tutaj Piotrek sobie pozwala na bardzo dużo, a tutaj... O!
O, świetny lewy.
O, ho, ho, ho,
O, we have a fight!
poczuł na pewno ten cios na korpus Szumowski.
W najśmielszych wyobrażeniach nie spodziewałem się takich emocji po tej walce, ale no siedzimy tutaj na rogu krzesła po prostu wszyscy.
Tak, dokładnie tak, a tutaj wisi knockout na korpus w powietrzu.
Ale po tym ciosie Piotrka, ja uwierzyłem w jego nawet, ja może się zagapi jakoś ten Diablo. <laughs> Słuchajcie, naprawdę niesamowite starcie.
Diablo może się zdenerwować, ale co będzie, jak się Piotrek zdenerwuje?
Marzymy o tym, żeby się przekonać, nie życząc nikomu źle.
I końcóweczka rundy numer 2. Wielkie emocje.
All right, za nami runda druga. Państwo, podrywa swoich fanów do dopingu teraz Piotrek Szumowski, który spotyka się w trzeciej rundzie z Krzysztofem Diablo Włodarczykiem. Przed nami runda trzecia i ostatnia pojedynku Szumowski-Włodarczyk.
Runda trzecia.
Tak jest, a teraz klinczuje Włodarczyk. O, o, kurcze.
Słuchaj, widziałem wiele takich walk pokazowych na naszych galach. To jest pierwsza z nich, która wygląda na prawdziwe sportowe starcie, w których to nie ma zabawy w kotka i myszkę, tylko tu mamy naprawdę walkę i świetną dyspozycję Piotrka Szumowskiego. Nie wydaje mi się, żeby...
Tak jest.
Oczywiście on tutaj nie walczy z całego serca, ale nie wydaje mi się, żeby był tutaj totalnie, tak jak mówiłem już, na wczasach. No on musi sam uważać na niego i odpowiadać teraz ciosami. Dobrze, niech pokaże mu, że on tutaj jest przecież zawodowcem. Świetny lewy, czyściutki lewy ze strony Szumowskiego, ależ będzie zadowolony z siebie teraz.
O, ho, ho, ho.
1, 2, left, right. Próbuje kontrować Diablo Włodarczyk, świetna garda ze strony Szumowskiego.
I teraz lewym trafił Włodarczyk.
Naprawdę, walka na bardzo wysokim poziomie. Myślę, że
Słuchaj, Mikołaj, została mi zasugerowana dzisiaj walka numer 3 z panem Szumowskim i im dłużej oglądam tę walkę, tym mniej podoba mi się ten pomysł. Na szczęście jestem na emeryturze sportowej i nie muszę się obawiać wyzwań takich jak to pana Szumowskiego. I świetne wylewy.
myślę, że tutaj Piotrek Szumowski zaprezentował się na razie bardzo dobrze. O, mamy chwilkę klinczu, chwilka zmęczenia Piotrka Szumowskiego.
Aha. A jeszcze go delikatnie tam strufuje Diablo, coś gada do niego.
O, to jeszcze... Tak. Oj, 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 tutaj chyba będą...
<laughs>
Będzie mocna końcóweczka chyba.
Zobaczymy, czy to było ostrzeżenie. Panowie w swoich ramionach, no, przyszli tutaj walczyć, ale jest też czas się trochę potulić.
Tak, troszeczkę walkę zapaśniczą zaczęło to przypominać, ale tutaj Diablo, tak, Diablo ruszył do przodu
Wzmaga się ogromny doping, publiczność kocha każdą sekundę tego starcia i my z pewnością też jesteśmy zachwyceni.
i
Fenomenalne starcie, Diablo Egzorcysta.
wyczuwa gdzieś tutaj za chwilę mocne ciosy na korpus w wykonaniu Krzysztofa Włodarczyka.
Myślisz, że na koniec pozwoli jeszcze poczuć smak życia Piotrkowi Szumowskiemu?
Tak, myślę, że pozwoli. O,
Wydaje się uśmiechać do niego, ale tutaj są bardzo celne ciosy. Nieraz teraz prawe ze strony Włodarczyka i obijamy końcówkę.
o i teraz, tak, końcóweczka.
Ale zobacz, Szumowski oddaje, reaguje, nie?
Tak, nie ma.
On wie, że to jest walka, że to nie są wygłupy, on nie przyszedł tutaj się wygłupiać i za nami runda trzecia, wielkie brawa.
Piękna walka, super, wielkie brawa, wielkie brawa dla obydwu zawodników.
Super prezentacja naprawdę bokserskich umiejętności. Wielkie brawa Diablo, wielkie brawa Piotrek Szumowski.
Dokładnie tak, super waleczka.
Szanowni Państwo, jeszcze posłuchajmy chwileczkę, żeby tutaj dla naszych bohaterów oddać głos. Piotrek, jeżeli bym posłuchał tego, co krzyczeli twoi kibice, to byłeś o krok od znokautowania przeciwnika. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No ja żałuję, że nie było czwartej rundy, no. Ja miałem tyle siły, byłem gotowy na wszystko, ale muszę powiedzieć, że to jest ogromny po prostu zaszczyt być tutaj z Krzyśkiem, z Diablo na ringu. Nie wiem, czy werdykt jest sprawiedliwy, ale bardzo mi się podoba. Po prostu zachowajmy go w ten sposób i naprawdę, czy możemy dać ogromne brawa dla wszystkich, którzy tutaj są, zwłaszcza dla mojego brata, organizatora Setna Gala, Diablo, który tu się pojawił i wszyscy z was. Dziękuję bardzo, że tu jesteście. Bawcie się dobrze.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci, byku, dziękuję. A ja...